Michał Gubernat, trener Głogovii. No, nie udał się panu debiut. Objął pan drużynę w poprzednim tygodniu po porażce jeden do siedmiu w poprzedniej kolejce. Trener Napiera zrezygnował. Pan jako zawodnik grający ciągle przejął właśnie drużynę Głogovii. Pierwszym rywalem Strug, debiut nieudany.
No nieudany. Ciężko cokolwiek teraz powiedzieć na gorąco. Mieliśmy bardzo mało czasu, żeby cokolwiek przygotować sobie na dzisiejszy mecz. Chcieliśmy troszkę rywala zaskoczyć szybszą grą. Niestety nie udało nam się. Zespół, mi się wydaje, był dobrze przygotowany, zaangażowany w grę. Nie mam pretensji do chłopaków za wynik, bo byli zaangażowani. Najważniejsze było to, że wyszliśmy, pokazaliśmy, że możemy dobrze zagrać, pokazaliśmy zaangażowanie, charakter i myślę, że przyniesie to skutki w następnym meczu. No cóż, mecz był bardzo wyrównany, nie było to jakieś piękne widowisko, ale mam nadzieję, że z meczu na mecz będziemy grać coraz lepiej i punkty będą troszeczkę nam też pomagać. I zobaczymy, no miejmy nadzieję, że zdobędziemy kilka punktów, żeby troszeczkę uciec ze strefy spadkowej.
Strug zadaje drugi cios tuż po przerwie w pięćdziesiątej minucie, zdobywa drugą bramkę, ale za chwilę macie rzut karny. Wasz zawodnik zdobywa bramkę, no i jakby nowe siły wstępują w wasz zespół. Wierzyliście, że możecie tutaj wywieźć korzystny rezultat?
Zgadza się, no, ta druga bramka troszkę nam podcięła skrzydła, ale szybko zdobyty gol kontaktowy pokazał, że jednak możemy tutaj coś powalczyć, poszczelać. Wydaje mi się, że sędzia się troszkę nie, po, nie popisał w drugiej sytuacji, ponieważ był jeszcze drugi, y, druga stykowa sytuacja, gdzie mógł podyktować rzut karny, jednak nie podyktował. Taka decyzja sędziego, nic nie zrobimy. Mam nadzieję, że tych sytuacji będziemy mieć więcej w meczu i nie będziemy liczyć tylko na sędziego, tylko na samych siebie.
Trzeba przyznać, że w trudnej sytuacji obejmuje pan Głogowię, ale chyba wierzy pan w wasz zespół. No jesteście w strefie spadkowej, będziecie szukać tych punktów w każdym kolejnym meczu.
Oczywiście, tym bardziej, że mamy dużo meczów u siebie, teoretycznie z drużynami, które są w naszym, naszym zasięgu. Mamy nadzieję, że, że kibice nie odwrócą się od nas, tylko będzie przychodzić i, i pokażą, że są z nami na dobre i na złe. A, a postaramy się, żeby chłopaki po prostu z jeszcze większym zaangażowaniem wyszli na kolejne spotkanie i będziemy walczyć o trzy punkty.